Jakiś czas temu zawieźliśmy Gdynię do Krakowa i był to hit. Myślę, że dzisiaj hitem stanie się Adaś, czyli replika pomnika Adama Mickiewicza, który właśnie stanął nad morzem razem z całą ekipą, która reklamuje Kraków w ramach ich wielkiej kampanii reklamowej. Bardzo się cieszę z tych odwiedzin. Mam nadzieję, że zdołamy ugościć Kraków zgodnie z ich hasłem równie po królewsku, jak Kraków gościł Gdynię. A przede wszystkim jestem niezwykle zadowolona z tego, że tak dobrze nam się współpracuje między miastami. No i z tego, że mieszkańcy mają dodatkowe atrakcje i turyści, które z pewnością ich cieszą.
Promujemy się razem z województwem małopolskim w ramach akcji Odwiedź Kraków, odkryj Małopolskę. Jest to kampania finansowana z funduszy europejskich, z Małopolskiego Programu Operacyjnego. Bardzo się cieszymy, że dostaliśmy takie zasilenie. Jest to element kampanii ogólnopolskiej, którą realizujemy. Natomiast z Gdynią Kraków łączą bardzo serdeczne stosunki. Już od kilku lat wzajemnie wspieramy się promocyjnie. W ubiegłym roku mieliśmy przyjemność też gościć Gdynię na rynku krakowskim, więc tym razem w ramach rewanżu Adam Mickiewicz postanowił wybrać się na krótki odpoczynek do państwa miasta.
Morze, góry to jest coś, co Polacy oczekują w okresie wakacyjnym i trudno, żeby Małopolska i Kraków nie pojawiła się w tym najważniejszym dla polskiego morza miejscu, czyli w Trójmieście, zwłaszcza w Gdyni. I te więzi między Gdynią i Krakowem są zadzierzgnięte już od wielu dziesięcioleci i stąd łączymy się z Gdynią, pokazując to, co mamy ciekawego, czyli polską kulturę. Stąd Adaś, który stoi obok mnie, czyli kawałek Krakowa przywieźliśmy nad polskie morze, przywieźliśmy do Gdyni. No i też uruchamiamy specjalny pociąg, który będzie mógł przewieźć mieszkańców Trójmiasta do Krakowa i w ten sposób pokazując też Małopolskę. Chcemy, żeby właśnie polskie morze z polskimi górami było z sobą już na trwałe połączone.